Siemanko.
Gdzie idziesz?
Do namiotu. Dobra. A więc teraz lecimy.
Nie robię krzywdy!
Dobra.
Tu położyłaś, albo byś
Tylko nie do ogniska, Ola.
I wygraliśmy łatwo. Clancy'ego nie mam tak na dobrej pozycji. Ale i tak dobro z nim gram. I tak dalej moim ulubionym zadymiarzem jest El Primo. O, skrzynia dzisiaj za darmo. Proszę, żeby było coś dobrego. Aj, 4. Aj, 3 gemy.
No nie, to ja tutaj.
No niestety mnie wygnano stamtąd. Tam i tak pogramy sobie.
O. <laughs> Dobra. Dobra, trafiony, zatopiony. Okej. Dobra, lecimy. <laughs> Co się stało? Na początku leci mi słabo. Ale gdy już zdobędę lepsze poziomy na Clan Sim, to już lecę jak petarda. Nie ma do zatrzymania. Wygraj 5 bitw z Rosa 8. Edgarem nie chcę grać. Bo zawsze gdy gram Edgarem, to przegrywam. Zobaczcie, ile mam pustek. Ale Rosą to pogram, a ktoś jeszcze tam był oprócz Rosy? 8, 8 bit. No dobra, ale ja chcę Rosę. Zobaczymy, jak mi teraz pójdzie. Dobra, nie ma cię. Teraz lecę pod Dynamaja. To jest już... Jezus, jak oni grają? Bum. O, widzieliście, co ona tutaj zrobiła? Nie, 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 nie. Dodam. Aj, aj, aj. Przeżyła.
Nie, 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 nie. Ej, nawet dobrze, że mnie zabił, bo będę od razu na dole. A na dole jest bitka. A więc pójdzie dobrze. <laughs> Nara. Ajajajaj. A to Serka sobie postrzeliła go. Serka będzie miała najlepszą akcję. Co tutaj się dzieje? Za mało baterii. Nie ma, nie ma. Poczekajcie, zrobię więcej, bo mam 5% i tak jest. Tej, idę tam. Aha, tu sobie podbiegł. Ty, co za dziwna. A, dlatego przegraliśmy. Nie wierzę. Przegraliśmy tylko przez to, że miałem na słabym poziomie Rosę, a Ibitę miałem na lepszym. Aha, po tobie. A tam uciekł. I jestem wolny jak ślimak. La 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 la. La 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 la. La la la. Jakby to strzelił Leon, to by było po tobie. Nie ma. Jeszcze ja to zrobiłem. Jak? Nie ma.
Ale pogramy sobie Clancy. Clancy. Nie. Ja się zajął Brokiem, a tutaj Zeki. O nie! Nie zdążyłam użyć gadżetu paraliżu. Ja sobie ładuję atak to. I idę do przodu. Nara. Nie ma? Kurde! Pa, ja tutaj się zająłem Brokiem. A tam Zeki sobie idzie. No. Pogram sobie teraz z Jessie. Z mocy rycerz. La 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 la. Kiedy miałem 10 lat, sem z pomostu spadł. A! Nara, nie no, nie trafiłem. Nie! Przeżyła! Co? Ona mi zadała ze ścianę! Nie no. Tak się Meg nie będziemy bawili. Zaraz ci coś pokażę. Meg. Nara. I widzieliście to? Nara. Okej, ulcik poszedł. Co ten kar próbuje zrobić? Aj!
Ty, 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 ty. Ty, ty, ty. Co? Ona tego użyje, tak. Dobra, piesek, dobrze. No, jak wygracie tam? Meg to nasz największy wróg, a wy sobie tam. Nie, nie, nie. Jak ja nie lubię takich graczy. Nie, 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 kto to tak gra? No Berry! Jak ty grasz? Zobaczmy sobie tą akcję Kolcika, który jest słaby. Jezus. A ja mogę coś wam pokazać na Clancy. Bitwa dla znajomych. Napad i jak... Nie, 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 nie. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Wyjście. Najpierw blokujemy wszystkich. I bierzemy Clancy. Jak to wszystko? Będę miał. Tylko ty. Jak ja miałem? Użyć ulta? Aha, Leon. No dobra. Aha, Leon sobie tam. Dlaczego Leona to wybija? A mnie nie. Gdzie? Gdzie? Aha. Tylko muszę najpierw dobić ulta. I go się pozbyć. Tak. Jezu, muszę być na lepszym poziomie jeszcze, żeby on mnie nie wnerwiał. On coś tam próbuje zrobić. No dawaj mi, daj mi się trafić, no. Co jest z tobą, Leonie, tak? Jest. Jest. Mamy 70%, tak? To niedługo...
Janek, dupa ci zmoknie tam.
Nie zmoknie! Aha. Używa ulta i atakuje. Wytyfy. Nie.
Muszę go... Albo zrobić lepszy poziom. Nie, nie save. Tadam, tadam. Ale co ten Leon próbuje ciągle tam zrobić? Dobra. Szybko. Dadam. Przepraszam, nie udało mi się przez to, że wylosowało wrogom Leona, ale tam dużo zjechało wrogom. Bardzo wam przepraszam, ale no, Leon. Go trudno pokonać. Pa, hesa, pa. Clancy, Clancy. To jest akurat mapa na Clancy'ego. Kiedy miałem 10 lat, po prostu spadł.
Grasz na starcie kolorów?
No.
Clancy jest na starcie najlepszy. Bo to jest ogólnie...
Szczególnie jak ma gadżet sparaliżowania. I idzie się do przodu, jest...
Nie, bo to jest ogólnie Clancy'ego mapa. Wiesz o tym, nie?
Wiem. Pa. Siema!
Siema?
Siema!
Czekaj. Takie. Czemu to mam?
Dobra, najlepszy poziom.
A ci pistolet leci tam.
Ale on się akurat ruszył, no nie no. Nara. I lecimy po wygraną. Nara. Nie macie? A co tutaj się stało?
Dobra, nie ma cię. Kolet ciebie też. I co? Szanse się odwróciły. I wygrana. No jeszcze zobaczymy sobie moją akcję. No i zrobiona. Łatwo. Ja wam też polecam kanał Anst1. Bardzo wam polecam, polecam bardzo. Co ja już parę razy powiedziałem, polecam. Zaraz wam pokażę, jak się nazywa, jak to wpisać. YouTube. Pyk.
A teraz skończysz?
Anst1. I to jest ten kanał.
Kogo? Andrzeja?
Bardzo polecam, to jest jego kanał. Jest, ma 223 subskrybenty. Polecam bardzo. A my wracamy do grania. Edgarem mówiłem, że gram to po co ja go chciałem. O, pogramy sobie moim ulubionym zadymiarzem. Czyli El Primo.
Ale zobacz, pamiętam do dzisiaj.
Po tej bitwie końca. Niestety muszę będę kończyć ten odcinek, a on już trwa 21 minut. Ajajajajajajaj.
Pamiętam, jak na ziemi stało, poszedłem do Edą i strzeliła bójka, nie? No ale tego, że w nocy to ja wpadłem na 5 na tym namiocie dwóch punktów, to zaś na bramie, to było się... Leci, kurde, nie?
Dobra, stracili procenty.
Stanęła po namiotu i zajawka sobie była.
A ja mówię, czemu nie mówię, spokojnie, to widzisz ten namiot, to przecież nie walnie w niego, nie?
Aha, jeszcze on zmarnował ulta z hiperką na nic.
Przemek go dał.
Ale oni mają mało procent.
Jak się rozpędziła,
Mieli 24%. Jeszcze zobaczymy najlepszą akcję. No. A więc bardzo dziękuję. Pamiętajcie, Anst1, subskrybujcie jego kanał i mój. Dziękuję. Na razie. Widzimy się w następnym odcinku. Nara.